Cześć, dzisiaj mamy w planach pojechanie na Blue Lagoon i na te wodospady, które nam się wczoraj nie udało nam się ich zwiedzić <clears throat> ze względu na pogodę. Teraz aktualnie jesteśmy pod Pafos, idziemy do tej piekarni, o której wam właśnie mówiłem. Nazywa się Zombas. Jeszcze mamy zamiar wjechać do Lidla, żeby zakupić sobie wodę, <clears throat> bo no ceny są w takich marketach właśnie dużo niższe niż w jakichś kioskach albo w takich sklepach miejscowych. Także za chwilkę, jak wejdę tylko do tego Zombasu, to wam pokażę, jak to wygląda. Jesteśmy już po śniadaniu, zrobiliśmy sobie szybki prysznic, szybki serwis i jesteśmy właśnie w Latsi. Stąd właśnie z tego portu wynajmiemy sobie łódź, żeby popłynąć na Blue Lagoon. <clears throat> W jednym z tych tutaj miejsc bookingowych udało nam się zarezerwować za 110 euro dla 7 osób. Nie jestem w stanie za bardzo powiedzieć, czy to jest dużo, czy mało, bo mniej więcej jak patrzyliśmy gdzieś indziej, to ceny są bardzo podobne. A tutaj dostaliśmy zniżkę, bo teoretycznie jest 20 euro za osobę dorosłą, 10 było za dziecko, a w sumie zamiast 140 dostaliśmy 30 euro tak jakby rabatu. W tym mamy 3 napoje <clears throat> i jakąś przekąskę z tego, co zrozumiałem. I płynąc tam będziemy mogli godzinę sobie popływać właśnie w tej błękitnej strefie. Teraz wam wrzucę jeszcze kilka przebitek z samego portu, bo polatałem sobie chwilę tutaj dronem. Generalnie miasto, można powiedzieć, że jest takie przejazdowe nawet bym powiedział, dlatego że jest chyba tak naprawdę jedna ulica taka główna przy porcie od razu, która jest mocno tam obłożona restauracjami, a ogólnie ta miejscowość no nie jest jakoś, z tego co widziałem na mapie, jakoś mocno duża. Na pewno są to dosyć ładne plaże, więc jeżeli byście się wybierali na urlop i chcielibyście typowo odpocząć, nie wiem, czy to nie było fajniejsza opcja, żeby tutaj zostać. Z tym, że no jeżeli macie zamiar tylko być w jednej miejscowości, to nie wiem, czy bardziej się nie opłacało sobie wziąć jakiegoś transportu po prostu tylko tutaj, żeby sobie poplażować. Bo jeżeli chodzi o Dimikos, naszą tak jakby miejscowość, pod Pafos. Ona ma więcej takich, można powiedzieć, imprezowych miejsc. Tu jest, z tego co widzę na ten moment, tak tutaj troszeczkę spokojniej. Ale to sobie sami ocenicie może po tych nagraniach. Plaże są na ten moment dosyć puste. Nie ma też tutaj takich ogromnych hoteli. Także jest dosyć fajnie i klimatycznie, muszę przyznać.
Już jesteśmy po Blue Lagoon. Myślę, że za tak naprawdę 20 euro to jest jedna z takich atrakcji, którą musicie zobaczyć, bo tak przejrzystej wody jeszcze nigdy w życiu nie widzieliśmy. I generalnie tego, co w ogóle jest w tej wodzie też poniekąd. Także już bez zbędnych ceregieli dzisiaj już będzie koniec tego odcinka. A wam zostawiam to, co udało mi się nagrać w momencie, kiedy byliśmy właśnie na Blue Lagoon.
Cześć, tak jak Wam obiecałem, odpalę tutaj jeszcze drona w tym miejscu, w którym akurat sobie zabukowaliśmy pokoje, żeby Wam pokazać, jak wygląda okolica, jak w ogóle w zasadzie mamy blisko do morza. No i też, żeby Wam było łatwiej później mniej więcej sobie wyobrazić, jak to wygląda cenowo za dane mieszkanie i co można tak naprawdę sobie znaleźć. Tak jak będę odpalał drona i podczas tych nagrań też Wam troszeczkę opowiem o tym mieszkaniu, w jakiej jest też lokalizacji i myślę, że to taki już będzie ostatni odcinek z tego miejsca poza takim zakończeniowym, gdzie no jeszcze dzisiaj mamy zamiar właśnie te wodospady, bo tak jak w poprzednim odcinku widzieliście, nie byliśmy na tych wodospadach. Też ze względu na to, że tak jak wam tam wspominałem, wyjazd na Blue Lagoon można pojechać albo od 10:30, albo od 13:30. My się załapaliśmy na ten drugi rejs, bo się 15 minut spóźniliśmy do miejscowości, znaczy spóźniliśmy, nie wiedzieliśmy, że tak to wygląda, dlatego przyjechaliśmy później. A dzisiaj mamy zamiar tylko obejrzeć te wodospady, także będziecie mieli kolejnego takiego, możemy powiedzieć, shorta z tego wyjazdu. Także dzisiaj już tak tylko podsumowanie, możemy powiedzieć takie trochę, pokażę Wam, jak to wygląda, opowiem Wam mniej więcej, jak tutaj to wszystko działa pod kątem wody, bo jest ona bardzo podobnie, to wszystko zorganizowane, ten system jak w Albanii, czyli no w większości ciepłych krajów są te bojlery po prostu na dachu i panele grzewcze. No i generalnie, żebyście mieli też mniej więcej ogląd, jak to wszystko tutaj działa.
Cypr jest wyspą położoną we wschodniej części Morza Śródziemnego, na południe od Turcji, na zachód od Syrii i Libanu oraz na północ od Egiptu. Geograficznie należy do Azji, ale historycznie i kulturowo jest związany z Europą. Wyspa jest podzielona na dwie główne części. Republikę Cypryjską, która zajmuje większą połowę południowej części wyspy i jest uznawana międzynarodowo jako suwerenne państwo, oraz Turecką Republikę Cypru Północnego, która zajmuje północną część wyspy, ale jest uznawana tylko przez Turcję. Granica między tymi dwoma częściami biegnie przez stolicę kraju, Nikozję. Walutą, jaką posługujemy się na Cyprze od 1 stycznia 2008 roku, jest euro. Do tego roku posługiwano się inną walutą, a mianowicie funtem cypryjskim. Od roku 2004 Cypr należy do Unii Europejskiej, ale nie w całości. Częścią należącą do Unii jest tylko Republika Cypryjska. Natomiast północna część Cypru, czyli Turecka Republika Cypru Północnego, nie jest objęta prawami Unii Europejskiej i w tej części posługują się lirą turecką jako walutą. Jednak przygraniczne miejscowości, w związku z chęcią handlu i turystyki, akceptują euro jako środek płatności.
Właśnie dojechaliśmy do wodospadów. Teraz jeszcze zostało nam jakieś 2 km na pieszo. Generalnie droga jest taką betonką. Zjechaliśmy na dół samochodem, także tym naszym autem, które no dosyć nisko siedzi na ziemi, da się tu przejechać, więc myślę, że dacie radę. Jak będziecie wracać z powrotem, to jedyne co to jest dosyć w jednym miejscu taki stromy podjazd, więc jeżeli tam, nie wiem, weźmiecie już to auto w manualu, no to <clears throat> tam może się okazać, że będziecie musieli troszeczkę poredukować biegi. My mamy u siebie w aucie, w tym automacie bieg, który służy do ciągnięcia przyczepy i do takich podjazdów, że tak powiem, z większym obciążeniem, więc no auto sobie całkiem nieźle poradziło.
To był tylko mały wypadek. Zajebiste miejsce generalnie, ale bardzo mi się ten dzień nie podoba. Przed chwilą chciałem puścić drona, żeby wam nagrać, jak wygląda wodospad, ale zdziwiłem się, że nie reaguje na moje ruchy i się okazało, że stracił całe połączenie. Więc jako, że był dosyć blisko, a nie chciałem go utopić w wodzie, postanowiłem, że go złapię. Myślę, że mogę to pokazać, bo w sumie nie ma już tu krwi. Tak, przeciąłem sobie w dwóch miejscach palec, bo nie trafiłem do końca i zahaczyłem o skrzydełko. Generalnie więcej krwi i bajzlu z tego wszystkiego, nie jeżeli rana jest jakaś tam duża. A do tego jeszcze przed chwilą wszedłem w pnącze i się zahaczyłem koszulką i się całe pokułem. Także miejsce jest super, bo sami zobaczcie. Jest taka ścieżka, już teraz idziemy na ten drugi wodospad. Ale no jeżeli chodzi o dzień dzisiaj, to nie oszczędza mnie. I w ogóle to jest pierwszy wyjazd, na który nie zabrałem apteczki. Bo mam ją nieuzupełnioną, bo zawsze jak jedziemy gdziekolwiek, to biorę ze sobą swoją turystyczną, gdzie mam plastry i tak dalej. No i zazwyczaj to bywa tak, że moja apteczka jest raczej dla innych, ja sam z niej chyba jeszcze nigdy nie skorzystałem dla siebie. No i akurat tym razem jej nie mam. Także już nawet nie chodzi o to, że to tam nie wiem, tylko że po prostu będzie to denerwować, bo będzie się otwierało, będzie się wkurzać, jeżeli to, że tam jakoś boli. Więc tak. To myślę, że to jest dzień, który muszę sobie zapisać w kalendarzu i jak następnym razem nastanie, to nie będę wychodzić z domu. Chociaż chyba nie wiem, czy cokolwiek to pomoże, ale nie. Zostaję was z widokami, dopóki sobie nie pokontempluję wewnętrznie.
Pora na podsumowanie naszego wyjazdu. Przez cały wyjazd, czyli 7 dni, przeznaczyliśmy na wszelkie atrakcje oraz jedzenie 9660 zł. Za samochód w wypożyczalni nie chcieli kaucji, tylko opłatę za użytkowanie 1920 zł. Do tego trzeba doliczyć koszt paliwa, czyli około 400 zł. Za lot w sumie zapłaciliśmy 8050 zł, a za nocleg 5300 zł. Kwoty podaję zaokrąglone do 10 zł, bo nie chodzi o to, żeby było dokładnie, a żeby było wiadomo mniej więcej, jaki czeka Was koszt przy podobnym do naszego standardzie wyjazdu. Za całość zapłaciliśmy 25 270 zł, podzielone przez 7 osób, czyli 3110 zł. Przy założeniu, że nie oszczędzamy i mamy wolną rękę, Cypr nie jest najtańszy, jednak muszę przyznać, że to były jedne z lepszych wakacji pod kątem widoków i naturalnych atrakcji.